Luboń, trzy pokoje, pierwsze piętro, przepiękny dziedziniec. To moja oferta na dziś. Otwarta przestrzeń, trzy pokoje, w tym dwie bardzo przytulne sypialnie. Mamy tutaj możliwość zrobienia strefy dziennej, strefy jadalnianej, a także całkiem spora kuchnia, gdzie można spędzić przyjemny czas. Pierwsza sypialnia jest niezwykle jasna, pomimo tego, że okna znajdują się de facto od północy. Ma drzwi balkonowe, które prowadzą na balkon francuski, gdzie możemy zobaczyć przepiękny dziedziniec. Luboń to przeprzyjemne miejsce do życia. Macie tutaj pełną infrastrukturę, bardzo blisko od tego miejsca jest stacja kolejowa, gdzie bez problemu dostaniecie się do samego centrum miasta. Jest tu zielono, przepięknie, wszędzie blisko. Właściwie wszystko tutaj macie. Z drugiej sypialni widok na zieleń. To przepiękne drzewo powoduje, że nikt nie patrzy sobie w okna, a jest tutaj niska zabudowa i tak zostanie. W mieszkaniu znajduje się bardzo duża łazienka z wanną i miejscem na pralkę. Pozostaje tutaj też miejsce na sporą zabudowę, tak byście Państwo mieli uporządkowane wszystkie swoje łazienkowe rzeczy. Jeśli podoba Ci się potencjał aranżacyjny tego mieszkania i miejsce, w którym tylko Twoja wyobraźnia Cię może ograniczać, żeby je urządzić zupełnie po swojemu, zapraszam, zobacz ze mną to mieszkanie na żywo.